Siemaneczko, z tej strony Daxtel, a to jest pierwszy odcinek kolejnego... Wpadłem. E, kolejnego filmiku z Etinosem. E, jest to mapa... Ej, czemu... Co?
Poczekaj, tutaj powinna być... Patrz.
Krzychu?
Co?
Jak, jak ta mapa się nazywa?
Poczekaj. Nie wiem.
To jest e, bardzo fajna mapa. Tylko mamy... To jest bardzo stary Minecraft jeden siedem trzy beta.
I ogólnie mamy coś zepsuty spawn point, więc będziemy tak ginąć i czekać, aż się zrespimy na platformie lub na piasku.
No właśnie, coś. Więc ja wrócę za chwilkę, jak tam jakoś dojdę. No dobrze, jesteśmy. No i co teraz robimy, Krzychu?
Ogólnie w tej mapie tego yy, trzeba...
Ej, tu jest płytka jakaś, tu jest płytka.
Nie, nie wchodź na nią!
A na to mogę? Na drewnianą?
Nie, nie, nie dotykaj, nie, nie dotykaj. Masz farta, że to nie była pułapka. Chodź tu, chodź tu, tabliczki pokażesz, chodź. Ogólnie chodzi tutaj, żeby zrobić Victory Momu- Monument yy, i ogólnie yy, autor mapy nas nienawidzi i chce nas w każdy sposób zabić.
Co?
Na przykład jest taka skrzynka, męczysz się, nie wiem, zbierasz osiem staków sto, y, sanda, żeby zdoby- dojść do jakiejś skrzynki i tam może być na przykład jeden patyczek.
Dobra, idziemy.
Ogólnie tutaj y, autor mapy chce nas zabić, na, nienawidzi nas.
Mam patyka.
To, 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 chodź. Od razu nic... Poczekaj. A, nie spychaj! Y, ogólnie stój teraz, żeby nie zginąć, bo patyk tutaj jest dużo warty. Bo jak zauważyłeś, to nie ma drzew. Ja idę po skrzynkę i schowamy to w skrzynkę. Y, ogólnie tutaj...
A do tej nie możemy schować?
Nie, bo ja chcę na obsydianie. Y, tak jak mówiłem, autor chce nas... Spaliła mi się skrzynka.
Brawo.
A wiesz, że to jedna z najrzadszych rzeczy.
No, niestety.
Y, tak jak mówiłem tutaj... Nie spychaj!
To ty mnie spychasz. Zobaczysz na filmie.
Ja przejść chciałem.
Uuu.
Y, w końcu dokończę.
Odrodzi mi się życie, czy nie?
Co?
Odrodzi mi się życie, czy nie?
Nie, musisz coś zjeść. Yy,
Ups! Ustałem.
nie dotykaj tych rzeczy. Ja w końcu...
Krzychu, chodź tutaj, ja ci dam ten patyk, ja będę skakał.
No, tam nie doskoczysz, bo ja, bo ja tylko obejrzałem początek tej mapki. Trzeba pierw zrobić tak. Yy, Sandstone'a.
Sandstone'a czy Sanda?
Uważaj, bo pod sandem yy, może być pułapka. Wszędzie tutaj może być pułapka, więc yy, uważaj.
No akurat tu była.
Wszędzie jest pułapka, powiem ci tyle.
Ej, co to za blok taki, e, co?
Taki.
Oła. Tam kolejny jest.
Jest! Jest! O, T N T dostałem, jest. Ma- mamy kobla, mamy kobla.
No, a to jest bardzo rzadki też.
Dobrze, że... Nie, kobla akurat nie, ale nie będziemy musieli marnować drewna na drewniane rzeczy, nie? Yy, I w końcu dokończę, że...
No ile to serii będzie?
Nie wiem. Ogólnie tego autor chce nas cały czas zabić i...
Odcinków.
Po prostu musimy jakoś tutaj przeżyć i zrobić ten Victory Momu- Monument, czyli wszystkie kolory wełny, yy, blok żelaza, złota i diamentu, tak wszystko w linii poustawiane. To jest cel mapy.
O T N T.
Yy, to zbieraj je, bo się przyda do zbierania kobla na razie, bo na razie nie mamy kilofa. Kilofu.
Możesz zrobić, gdybyś miał drewno. O, to jest... Ej, tam spawner jest! Tu, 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 tu.
Dobra. Yy, ja zrobię z...
Creeper!
Uciekaj.
Ups. Tam jest skrzynka, fuck! Pomóż, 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 pomóż! Szybko! Pomóż zabić!
Co? Idź. Ale tutaj w tej wersji są pająki głupie i chodź, chodź tu, chodź tu, tu chodź! Tak jak, jak ja stań. Brawo. Nie, patyk!
Brawo! Wracam za chwilę, tylko jakoś wrócę. No, jesteśmy po krótkiej przerwie. Eee,
Yy, trzymaj moje rzeczy, trzymaj, trzymaj, trzymaj wszystko. I poczekaj. Ja pójdę po to drewienko, co tam jest.
tam, czyli?
Tam, czyli. To chyba...
Ale tu musisz mieć e, sanda.
Mam. Mam sandstone'a. <gasps> Dobra, już nie mam sandstone'a.
No, to ja poczekam, aż się zrespisz od nowa.
Nie, nie musisz czekać, nie wyłączaj nagrywania, bo to będzie bez sensu z takimi przerwami. Ty tam spróbuj... Yy, zaraz wyrzuć na ziemię ja wszystkie rzeczy i, i tego. I spróbuj to przejść tam. Bo ja zapomniałem w ogóle, że nie ma sprinta.
Fuck, creeper!
Michał...
Rozwalił mi wszystkie rzeczy w skrzynce. Z koło spawnera.
Nie gin. Skąd miałeś skrzynkę?
Koło spawnera tu jest.
Ale ty miałeś przejść dalej, a nie iść do spawnera. Tam, tam na razie nie do...
Co? Czemu mnie wywaliło z serwera?
Jesteś.
Server is full. Co?
Ja.
End of stream.
Dobra, mam bardzo ważne rzeczy. Mamy gras.
Wracamy za chwilę, tylko jakoś to garnę. Dobrze, jesteśmy po krótkiej przerwie. Musiałem zresetować Minecrafta, bo ten...
Yy...
Bo to jest troszeczkę zbagowana mapa, można by tak powiedzieć. Znaczy, po prostu to jest takie zbagowane.
Chodź, bo ja widziałem tutaj tego, początek mapki.
Miałem spróbować to przejść, albo nie będę.
Ja widziałem początek tej mapki, tutaj gdzieś powinna być skrzynka, weźmiemy skrzynkę, bo Michał tam wysadził creepera, jak widzieliście, i tam skrzynka wybuchła i... i tak.
To jest Mossy Stone. I tu jest coś napisane. I wonder if Mossy Cobla Cobblestone Arc Special R S. Co?
O, tutaj, tutaj, tutaj była skrzynka. Dobra, ja... ja... Podpaliło się obok mnie, what? Dobra, ja niszczę tego Mossy Stone'a yy, i biorę tą skrzynkę, bo bez skrzynki nie damy rady.
Czym? Ręką?
Bo...
Ręką będziesz niszczył Mossy Stone'a?
No, już, już zniszczyłem.
Dobra, ja już go rozwalam.
Dostałem kompas.
Ej, a gdzie ty jesteś? To jest drugi Mossy Stone.
Tu. Patrz, patrz nick, patrz nick.
Nie, czekaj, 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 czekaj. Gdzie?
Nie, tego Mossy Stone'a nie, nie niszcz.
Czemu?
O nie.
Palę się. Padam, padam. Wrócę za chwilę, tylko ogarnę spa.
Dobra, to czy...
No jesteśmy.
Wiesz, że teraz mam...
Ej, tam coś lata, patrz! Tam.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Widzisz?
Gdzie?
Tam, u góry. Latająca wyspa jakby.
Wiesz co, ja mam chmury włączone, więc...
Ej, Rabbit Mall.
Nie wchodź tam!
Czemu?
Nagrywanie jest?
No.
To dobrze. Nie wchodź tam, proszę. Proszę, proszę, proszę. Nie. Nie wchodź tam. Tam zginiesz.
Czemu? Tam jest jakaś ta.
To, to jest pewna śmierć, mówię ci, serio.
Skąd wiesz?
No bo autor... Dirt!
Deszcz!
Nie!
Idę tam.
W tej wersji jest deszcz?
Creeper!
Mówić nie wchodź tam. Wiesz, że tam nawet chwili nie przeżyjesz, bo autor mapy chce na każdym kroku nas zabić.
Co powiedziałeś? Jest! Resp działa!
Staraj się nie ginąć, proszę, bo będą cięcia cały czas.
Ale nie robiłem teraz cięcia.
No dobrze, dobrze. Tam trzeba się dostać po to jedno drewienko.
A po co jest dirt nam?
A po co jest dirt?
O, T N T. Co zrobiłeś? <gasps> Ile kobla!
Uciekaj, uciekaj, lawa!
O fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
Ma, masz teraz rzeczy, uciekaj. E, to nie.
Wziąłem, wziąłem większość.
Daj mi, daj mi sanda, daj mi sanda.
Idę odłożyć e, kobla i te rzeczy do skrzynki, wiesz? Jak ja nie lubię deszczów.
Przydałby ci się Optifine.
Nie, normalnie pięćdziesiąt F P S ów się ciągnie. Ała, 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 ała. Ścinki.
Dobra, tutaj jeden.
Deszcz przestał. Co? Ej! W jednej stronie pada, w drugiej nie. Jest takie... Co?
No, tak, tak z- nawet w tym nowym jest przecież.
Ej, mam... Jakie itemy tu są?
No. Jak my to stracimy, to porażka.
No. Ale fart, że jak creeper wybucha, to tylko skrzynki się niszczą, nie?
No.
No bo ja tam idę creeper, nie! Uciekam, uciekam, je w boku.
Jest, doszedłem, doszedłem!
Ora. A ja znalazłem kolejną tą pułapkę. Tam jest węgiel!
No. Tutaj też, gdzie ja jestem właśnie, na tej wysepce.
Jak ty tam doszedłeś?
Skakałem. Dobra. Yy, achievement get. Wood, d, d. Dobra. Teraz módl się, żebym z tym drewnem nie zginął.
Padłem. To może sobie zrób taką dróżkę normalną. Kurde, robię cięcia jeszcze jak zrobić res. No jesteśmy... Wytyfy.
Mam drewno.
Masz drewno, masz drewno, masz Krzychu, ma drewno. No ja nie mogę.
Dobra, z tego drewna się zrobi podstawę. Crafting table.
A ja...
Ehm, noc.
Ej, co tutaj jest? There is more than anyway.
Uciekaj noc. Robimy szałas.
Zrób szałas, a ja tutaj jeszcze sobie błędę. Zrób szałas, ja zaraz idę.
Na obsydianie tam na respie. Jak coś.
Creeper.
<gasps> Jak się przestraszyłem.
Ale ci wydupcył. <gasps> To jest drewno!
Nie bierz, nie bierz, bo stracimy. Na razie nic nie bierz.
Drewno. Patrz, drewno i szkło znalazłem. Ała, i spadłem. Ile tu creeperów? Fuck, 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 fuck. A one są głupie, te moby.
No, w tej wersji są głupie.
Kolejny Mossy Stone znalazłem. Spawner!
Ucie... Ej, jak ktoś wie, jak naprawić tego spawn pointa, to by mógł napisać w komentarzach.
A czy padłem? A czy padłem? Nie padłem, żyję. Biegnę do ciebie.
Jak ktoś wie, jak naprawić tego spawn pointa, to by mógł w komentarzach napisać.
Pomóż!
<gasps>
Pomóż, pomóż jedno serduszko! Pomóż! Pomóż, pomóż, pomóż!
Pająk cię goni.
Pomóż, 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 pół serduszka. Kurde. Wracamy za chwilę, tylko naprawimy re... Dobrze, jestem, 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 biegnę szybko do tego.
Ja posadziłem drzewko.
Już wyrosło?
Nie, mączkę kostną w tym mam. Ale nie wzrastaj drzewka na razie.
Czekaj, ja zobaczę szybko. No, no znowu zrobię cięcie, tylko zobaczę, ile już mi się nagrywa. Dobrze, to jest około dwunastu trzynastu minut, jeszcze z osiem minut możemy nagrywać. Domek. Kiedy ta noc minie?
Yy, mamy Jacka.
Skąd mamy grasa?
Jacka mamy w skrzynce.
Eee?
Oddaj Jacka. Proszę. Chociaż jeden.
Masz w skrzynce parę.
Jack świeci. Jack jest dobry.
Wiem.
Nie! Jak wpadnie teraz do lawy, to nie wiem, co ci zrobię. Masz farta.
Lecę, bo... Ała. Szkoda, że sprint nie działa.
Okej. Może być?
No. Jednego brakuje.
Yy, mo można zrobić farmę grzybków, bo mamy grzybki. Kompas jest.
No dobrze.
Yy, gunpowder jest.
Po co nam gunpowder?
Gun? Yy, gunpowder jest po to, aby...
Gunpowder.
A, po to aż... Creeper.
Co?
Creeper.
Fuck, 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 fuck.
A mnie wyrzuciło.
Z creeperem trzeba iść tutaj, nie? Żeby kobla pozbierać.
<gasps> Spawner jest pod ziemią. Bo takie światełko mi się zaświeciło.
Nie wiem.
Nie strasz mnie. Nie strasz mnie.
Creeper! Mm, znowu mnie wywaliło.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Tutaj jest jakiś...
Serwer is full. Dobra, jestem. Fuck, fuck off, fuck off, fuck off, fuck off.
Zrespiłeś się obok mnie i myślałem, że to Herobrine.
Uważaj! O, fuck.
Michał, chodź do domku, czekamy na dzień.
To może ja zrobię cięcie i poczekamy tak na dzień.
No.
No to ja robię znowu cięcie.
Team set zero.
Krzychu włączył nagrywanie.
Nie. Team time. Team set.
On chce pokazać fajne wschodzące słońce z lawy. Jeszcze wyżej, tak.
Nie. Team set.
Ale tak już się normalnie zrobiło ładne. What the...
Tam. Team set.
Dobra, chodź.
Nie. Poczekaj, pięć.
Ale ja nagrywam.
Gdzie teraz jest?
Nie widzę.
Fuck.
Dobra, chodź. Chodź.
Okej, okej.
Chodź ci szybko coś pokażę.
Dobra, to time set zero, tak jak było.
Żeby nie było. Tak jak było, żeby nie było.
Tak jak było, żeby nie było.
Poczekaj, sprawdzę, czy jest T N T. Bo T N T tutaj jest nawet przydatne. <gasps> Michał, cofam się. Mam kość, kość, dwie kości, mączka kostna.
Po co? Ta. Ja sobie płytki pozbieram.
Ale fajne drzewo urosło.
To jest Mossy Stone i jest napisane taką order i tam jest wyspa.
Chodź na wulkan.
Który?
No ten na prawo. Od domku.
Tam jest jakaś... Kości dwie!
To leci do domku odłożyć. Ja lecę na wulkan popatrzeć troszkę.
Jedną złapałem. Czemu tam jest napisane Twang? To ja tam sobie wejdę, wiesz. Tylko zobaczyć chcę.
Fantastycznie.
Wąt, wąt, wąt mi są... Fuck, fuck off! Czemu one tak szybko strzelają?
No bo to są stare szkielety. Mu Ta mapa ogólnie jest najtrudniejszą mapą. Na tej wersji oczywiście, bo na nowej wersji ona jest łatwa. Dlatego się gra na tej wersji, Michał.
Nie! To jest bez sensu. Padam! Spawner szkieletów znalazłem.
No to po co chodzisz po spawnerach?
Pomóż, pomóż!
Jak mam pomóc?
Uciekam, uciekam!
Po co ty tam łazisz? Takie pytanko.
Widzisz mnie? Drzewo urosło.
Tak, widzę. Wiem, bo ja mączką kostną.
Idę odłożyć pięć kości.
Módl się, żeby sadzonka wypadła, bo w tej wersji nie zawsze wypada sadzonka. Ale patyk już straciliśmy.
Przez ciebie. Ja się nie znam na tej wersji Minecraft. A czyli mam god!
Złodziej drewna.
Włożyłem do skrzynki.
Drewno. Odsuń się, bo nie wskoczę, bo blokujesz. Bo tutaj da się blokować.
To jest głupie.
Patrz. Patrz. A wejdź do, do... Patrz. Chodź, wejdź do domku. Chodź. I patrz. Odsuń się. Odsuń się. Spróbuj wyjść. Z domku.
No i?
E, da się. To, to tutaj już było trochę to naprawione. Na czym można było sadzić grzyby?
Sadzonka!
Good. Yy, na czym można było sadzić grzyby?
Nie wiem. <gasps> Druga!
Okej. To do skrzynki. A ja idę z...
Idioto! Zepchnąłbyś mnie.
Ja idę posadzić grzyby. Będziemy się żywić zupkami. Yy, dobra. Yy, raz, dwa.
A ja idę sobie poszperać gdzieś.
Raz. Mm, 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 mm.
Mam jedno serduszko. I nie mogę sprintować.
Da fuck. Okej.
Co? Padłem. Wracam za chwilkę. Dobra, jesteśmy.
Psuja. Psuja.
Skąd masz kilo? To masz węgiel.
Nie kop na razie węgla, bo stracimy.
O, tam jest węgiel, patrz.
W, skrzy- w skrzynce mamy wystarczająco węgla. Ja tutaj...
Czemu to koblem robisz?
Bo ja robię farmę grzybków.
Aha. A ja się na tym sadzi?
Aj. Tak.
Tam jest kolejna wyspa.
Okej. Okej. The fuck. I niech rosną sobie grzybki. Okej. Ja trochę wezmę tego. Nazbieram kobla.
No.
Weź coś też rób sensownego.
No to tak, to ja będę zbierał kobla.
Dobra, to masz kilof, zbieraj kobla, chodź tu.
Idę, idę.
A ja sanda będę zbierał.
Czekaj, to tak działa?
To...
Nie, pamiętam Minecraft Alpha, że się wyrzucało i masz naprawiane. Tam kogoś yy, oglądałem i daj, to ja naprawię. Rzuca mu, odrzuca. Jak ty to robisz? On ma podnietę z nich. Krzychu?
Tak?
Chyba źle.
Coś... Nie miałeś tutaj kopać! Tutaj grzybki rosną!
Właściwie wiem. Widziałem jakby Steve'a tam. Co? Ale drugiego, nie ciebie. Co to było? Nienawidzę tego Minecrafta.
Kupa. To była kupa.
Sama jesteś kupą. Jak uzbieram stak, to starczy, nie?
Mhm. Od razu do skrzyneczki.
A jak padnę? Z takim kobla i spali się w lawie?
To będziesz głupi i głupi.
Kupi. Co?
Kupi.
Kupi.
Zrobimy skrzyneczkę. Te stare skrzyneczki u góry tak przedzielone.
Jak? No, to one są fajne. Ole! Co? Abym wpadł. Ej, czemu to jest napisane Big Egast?
Nie wiem.
Co? Fajna mapa poza tym.
Daj kilof, ja ci dam łopatę, bo ja chcę coś sprawdzić.
Tylko wykopię ostatnie te. Tak, żeby mieć czterdzieści, pięćdziesiąt. To jeszcze cztery. Już.
Kurde, Optifine'a bym chciał, łap łopatę.
Sanda będę zbierał.
Ja już nazbierałem dużo.
Sanda nigdy dość.
Ogólnie na tej mapie są poukrywane skrzynki z takimi rzeczami jak patyk.
Patyki są najważniejsze.
Em. Michał, pozwól tu, na wulkan.
No.
Tu.
O, miałem forto znowu, gdzie?
Tylko nie wpadnij, proszę.
Nie widzę cię.
Nick.
Nie widzę, a widzę, no. Po co tam?
Poczekaj, wyłączyłem. Wyłączyłem. E, nie wpadnij.
Creepery.
Obok tabliczki i tak kopałem. <gasps>
Czemu?
Zalewam, zalewam, zalewam. Okej. Okay. <gasps> Dzięki!
Co ci?
Dzie- Wiesz, jakie mam itemy?
Jakie? Fuck! Fuck off! Fuck off! Fuck off, fuck off, fuck off, fuck off!
Odsuń się! Odsuń się! Proszę się, cię, odsuń się. Odsuń się, proszę.
Padam. Bierz itemy.
Dobrze. Michał, jak ja stąd wyjdę?
Dobra, wracam za chwilkę. Masz kill. No Krzychu, e, pochwal się, co było w skrzynce tam, gdzie zginąłem.
E, Jak zwykle na farcie zdobyliśmy skrzynkę dzięki Creeperowi, tak już drugą. I mamy dwadzieścia jeden pszenicy, e, ironowy kilof, ironową siekierę, ironową łopatę, łuk, dziesięć skóry, ym, yy, mięsko, szesnaście drewna i pochodni pięć, trzydzieści cztery strzały.
Trzecią, bo tam były dwie. Tylko nie padnij. Bym cię chyba zabił, wiesz? Ty jesteś idiotą, jak ty to zalepiłeś? Zalałeś całą tą
A wiesz, jak ja stąd wyjdę? Takie pytanko, bo tutaj wszystko otoczone lawą jest.
góra.
Otoczona lawą.
Patrz, dokładnie, e, dokładnie stoję tam, gdzie nie powinno być lawy. Próbuję ci kopać rączką.
Jest, jest. Znalazłem wyjście.
Jak?
Schodki.
Schodki?
Schodki.
Zjem mięsko, dobrze, bo zginę. Tam.
Lajel. Tam musimy iść teraz. Dobra. I tym miłym akcentem kończymy odcinek pierwszy z... Jaka to, jaka to mapa jest, Krzychu?
Nie wiem, tam na tabliczce po... Y, Super hos- Hostile. Super Hostile.
Z mapy Super Hostile. E, No i zapraszamy do obejrzenia kolejnych odcinków i napisania, co robimy źle. Jakby ktoś wiedział, no to co zrobić z tym spawnem.
Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam, cześć.
Łapka w dupę. No właśnie. No to... Cześć.
Pa!